Siemanko, z tej strony sitr0x i witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli weszliście na ten materiał, to prawdopodobnie widzieliście w tytule tego filmu, że potrzebna jest wasza pomoc. Moi drodzy, jesteśmy w tej chwili w grze zatytułowanej Armored Warfare, w której rozgrywane jest starcie najemników. Starcie najemników jest to, słuchajcie, tak naprawdę wojna między dwoma drużynami, między drużyną polską a drużyną niemiecką. I cały problem, moi drodzy, jest w tym, że wojna ta kończy się 6 marca, czyli zostały jeszcze 2 dni do zakończenia tak naprawdę tej wojny, a przegrywamy, moi drodzy, przegrywamy, brakuje nam 9 milionów punktów doświadczenia, żeby dogonić naszych przeciwników i uwierzcie mi, że to jest nic, to jest tyle co nic. Jeżeli tylko będziecie mieli ochotę, jeżeli będziecie czuli chęć, to na pewno uda nam się, słuchajcie, doprowadzić do nie tylko do remisu, ale również do wygrania tej całej wojny, bo w całej tej rundzie, moi drodzy, zdobyliśmy już ponad miliard. Ponad miliard punktów, także co to jest 9 jakieś śmieszne milionów. Jeżeli macie ochotę, moi drodzy, pomóc, to w opisie znajdziecie potrzebny link. Jeżeli wejdziecie w ten link, to macie tam do wyboru dwie drużyny, właśnie albo drużynę polską, albo drużynę niemiecką. Wy oczywiście dołączacie, mam nadzieję, do drużyny polskiej i walczymy tutaj, słuchajcie, przeciwko Niemcom. Tutaj w tym starciu biorą udział gracze z całego świata, nie tylko Polacy, nie tylko Niemcy, ale również gracze z całego świata, słuchajcie, dołączają do wybranej przez siebie drużyny i walczą ze wszystkimi innymi. A jedyne, co trzeba zrobić, aby nabijać, słuchajcie, punkty dla swojej drużyny, jest to granie w trybie PvP albo granie w trybie PvE. Nic więcej, grając po prostu będziecie nabijali punkty doświadczenia. Te punkty doświadczenia będą automatycznie przydzielane do punktu waszej drużyny. No i tak oto macie, słuchajcie, szansę pomóc jej w zakończeniu, właściwie nie w samym zakończeniu tej wojny, ale w wygraniu właśnie na sam koniec tych wszystkich rund. I tak jak mówię, jest to trzecia runda, ostatnia już, także trzeba się spieszyć do 6 marca, moi drodzy, to tylko trwa. A żeby was zachęcić, to mam dla was, słuchajcie, do rozdania 10 takich czołgów, takich dokładnie jak tutaj w tej chwili widzicie. Te dwa czołgi są to pojazdy, które otrzymujecie na samym starcie, jeżeli rozpoczynacie swoją grę, ale zobaczcie, porównajcie sobie statystyki tego czołgu z tymi poprzednimi. Myślę, że macie odpowiedź, czy warto zostawić lajka pod tym materiałem, czy nie. Tak jak mówię, co 300 lajków w opisie pod tym materiałem automatycznie będzie pojawiał się, słuchajcie, kodzik na te czołgi. Kto pierwszy, ten lepszy, także trzeba się spieszyć. A my, moi drodzy, wbijamy w tryb PvP i będziemy próbowali, słuchajcie, pomóc naszej drużynie po prostu zwyciężyć. Okej, moi drodzy, także jak widzicie, mapa nam się już ładuje. Mamy tryb starcie, czyli przejmij punkt kontroli lub wyeliminuj drużynę wroga w wyznaczonym czasie. Ja jeszcze nie powiedziałem o nagrodach, moi drodzy. Dla każdego członka drużyny, która na sam koniec tego całego starcia wygra, jest przewidziana nagroda w postaci 7 dni premium, jeśli chodzi o tą grę, ale jeśli chodzi o drużynę, która przegra, o członków tej drużyny, to ci wszyscy dostają, słuchajcie, w ramach pocieszenia konto premium na 3 dni, także nie ma co się martwić, jakąś nagrodę na pewno dostaniecie, ale tutaj liczy się, słuchajcie, zwycięstwo, żebyśmy w końcu pokonali tych Niemców. I jak widzicie, bitwa zacznie się za 13 sekund. Trzeba, moi drodzy, tutaj naprawdę uważać, bo jeżeli zginiemy, to game over, koniec, nie mamy już drugiej szansy, także trzeba naprawdę mieć się na baczności, nie można zbyt szybko ginąć, a pokonać przeciwnika możemy, tak jak słyszeliście, na dwa sposoby. Albo przejmując punkt kontrolny, albo właśnie rozwalając wszystkie ich czołgi. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. W prawym dolnym rogu mamy minimapę. Ja będę trzymał się, słuchajcie, moich towarzyszy z drużyny, tak żeby nie lecieć tutaj samemu, bo oczywiście liczy się tutaj gra drużynowa. Ja zagram tylko jedną mapkę, tak żeby pokazać wam, jak to wszystko wygląda, o co tutaj chodzi, tak żebyście sami mogli też potem to przetestować, ale zależy mi właśnie na tym, żebyście dołączyli do drużyny polskiej, żebyśmy, słuchajcie, dali radę tutaj wspólnymi siłami z tymi wszystkimi naszymi przeciwnikami zwyciężyć. No i zobaczymy, jak na razie sobie tutaj spokojnie śmigamy. Tam jest, widzę, wielu graczy, tam możemy w sumie lecieć. Zobaczymy, jak nasi przeciwnicy, czy będą też się tutaj na nas pchali, czy nie. Jak widzicie, tam drzewa już są łamane, okej. Mury będą zaraz niszczone, coś mi się wydaje, także zaraz będziemy walczyli tutaj przeciwko tym naszym przeciwnikom. Zobaczcie, żadne rzeki, żadne drzewa, nic tutaj nie jest tak naprawdę dla nas przeszkodą. Poza tym, że trochę zwolniliśmy, to nic tam się tutaj wielkiego nie stanie. No i trzeba, słuchajcie, już tutaj naprawdę bardzo uważać, żeby zaraz nie zginąć. Okej, tam ktoś jest, zobaczcie, tam mamy jakiegoś przeciwnika. Nie będziemy się na razie może za bardzo wyrywali do przodu. Okej, próbuję tak go tutaj zlokalizować, ale nigdzie go nie widzę. Okej, dostajemy stamtąd. Słuchajcie, tam mamy gdzieś przeciwników. Uwaga, jest tam. Tam jest przeciwnik, ciach. Okej, aha, on jest za tą górą, dobra, czyli tutaj nie możemy go trafić. Tam też są nasi gracze. Także na razie spokojnie. No zobaczymy, lecimy tutaj. Jak na razie jest 15 na 15, czyli jeszcze żadna osoba tutaj nie zginęła, aczkolwiek stamtąd, zobaczcie, jak oni tam cisną. Okej, zostałem chyba wykryty. Oj, tutaj nikogo już nie widzę niestety, kurde, nie mam pojęcia, gdzie oni się podzieli, ale lecimy tutaj, moi drodzy, bo tutaj, jak widzicie, nasi rozwalili już mur, także możemy sobie śmiało tutaj wjechać. Dobra, tam ktoś jest. O, patrzcie, patrzcie, mamy go. Uwaga, spróbujemy trafić w niego. Niestety, brak penetracji, nie daliśmy rady. Okej, moi drodzy, w takim razie cofamy się, bo jak widzicie, jesteśmy tutaj pod ostrzałem. A to źle świadczy. Okej, uciekamy stąd, lecimy w tamtą stronę, tam gdzie jest nas troszkę więcej, ale przeciwników też jest tam sporo, jak widzicie. No zobaczymy, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Zostałem wykryty. Okej, oni we mnie tutaj niestety strzelają. Muszę jak najszybciej stąd uciekać, żeby zaraz nie zginąć. Ajajajajajajaj. Okej. Dobra, trochę życia straciłem, ale jeszcze się trzymam, także to najważniejsze. Oh my god, ten jak się tam wyrwał. Zobaczcie. No odważny koleś, odważny, dobra, tutaj ciężarówka zniszczona. Na razie na spokojnie, lecimy tutaj z nami. 14 do 13, wygrywamy, ich jest o jednego mniej. Także na razie jest super. Tam jest nasz, dobra, okej. Nie jesteśmy nigdzie wykryci, także super. Tutaj są nasi, okej, lecimy, moi drodzy. Bardzo dobrze jak na razie nam tutaj idzie.
Jeszcze trzymam się przy życiu. Tak jak mówię, jest to bardzo ważne, bo jak zginę, to mogę się już pożegnać, słuchajcie, z wygraniem tego meczu. Ale na razie jest jeszcze stabilnie. Dobra, tutaj widzę jest całkiem sporo przeciwników. Tam nikogo nie możemy niestety namierzyć. Okej, gdzie my tutaj jesteśmy? Ja nie będę za bardzo się też wychylał. Ja myślę, że nie ma to sensu. 14 do 13. Nic się tutaj teraz nie zmienia. Okej, na spokojnie. Chodźmy może w tamtą stronę. Spróbujemy sobie tutaj jakoś się do nich dostać. Okej, tam jest ktoś, kto ma bardzo mało życia. Oni widzę, tam już lecą na niego ostro. Także super. Tam też mają mało życia, tam też mają mało życia. I jest 14-11, moi drodzy, także bardzo fajnie się to wszystko zapowiada. Wygląda na to, że mamy ogromną szansę, żeby to zwyciężyć. Okej, oni tutaj chyba mają zamiar ze sobą walczyć. Dobra, zobaczymy, czy możemy... Okej, jasne, że możemy. Możemy to rozwalić, dobra. Mamy wykrytego przeciwnika. Teraz tylko, żeby nam nie uciekł. Lecimy, słuchajcie, i próbujemy go zestrzelić. Zabity. 13 do 8, super, udało się tutaj tego gracza pokonać. Gdzie są kolejni? Gdzie są kolejni? Muszę patrzeć, słuchajcie, na minimapę. Oni są tam gdzieś. Okej, plecy nam teraz tutaj robią, ale tutaj ktoś jest jeszcze, także możemy pojechać w tą stronę. Zobaczymy, zobaczcie, sporo nas tutaj jest, 12 do 8. Ktoś od nas niestety tutaj dał dupy i zginął. Okej, 12 do 7, także spoko. Tutaj mamy teren wyczyszczony. No i teraz tam, moi drodzy. Teraz tam trzeba lecieć. Tam są nasi przeciwnicy, tam też ktoś jest. Czy my będziemy na nich się wszyscy pchali? Zobaczmy, jak to wygląda na minimapie. Jasne, że tak. Oni, słuchajcie, już tam na nich lecą. Mam nadzieję, że zdążę tam dojechać. Okej, tutaj jest gościu bardzo blisko. Mi się przynajmniej wydaje. Zaraz zobaczymy, czy go zobaczymy właśnie, ale niestety póki co go tutaj nie widać. Okej, dam radę przez to przejechać. Jasne, że tak. Zobaczcie, wszystko tutaj po drodze demolujemy. Okej, on chyba też wie, że my się do niego zbliżamy. Jasne, bo jestem już tutaj wykryty niestety, moi drodzy. Okej, ale tutaj leci jeden ode mnie, super. Może on weźmie na siebie cały ten ogień. Okej, ciach, robimy tak, super. Udało się w niego trafić. Cofamy, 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 dobra. Ale zaraz dostanie, moi drodzy, ale zaraz dostanie, uwaga, jeszcze troszkę trzeba poczekać. Okej, dostał, pięknie, ma bardzo mało życia. Nie żyje, super, 10 do 4. 4 tylko przeciwników zostało w ich drużynie. Jesteśmy bardzo blisko zwycięstwa. Ja już czuję, słuchajcie, smak wygranej, szczerze powiem, i cieszę się, że mogę się przyczynić, słuchajcie, do zwycięstwa. Mam nadzieję, naszej polskiej tutaj drużyny. Okej, gdzie oni są? Oni są gdzieś tam. Zobaczcie, tam jest jakiś koleś. Dobra, mam tutaj wykrycie, ale to nic. Tutaj jeden zaraz też zginie, zaraz go do końca pocisną, ekstra. Lecimy teraz tam. Ciach!
Okej, co jest, co jest, co jest, co jest? Dostał. Moi drodzy, nie ma go. Ten go chyba dobił, także bardzo fajnie. Okej, 10 do 3. Tam jest jeszcze jeden kolo. O, zobaczcie, nas jest tutaj o wiele więcej, także nie ma problemu. On już też teraz ginie. Zostanie potem dwóch graczy, także będzie, słuchajcie, już myślę, bez większego problemu GG. Dobra, tam ktoś jest, ale gościu szybko pomyka. Dobra, 9 na 2, no to już <laughs> mają game over. Już mają game over. Dobra, ciach, rozwalimy tą lampę, jasne, że tak wszystko tutaj jest zniszczone, bardzo fajnie. Strasznie mi się właśnie to podoba, że nie ma żadnego problemu. O, dam radę go dobić jeszcze? Chyba nie zdążę. Nie, on jest za tam. Oj, szybko, jakiś szybki pojazd ma. Także chyba nie damy rady niestety go dogonić, ale jeszcze jeden gdzieś tutaj jest. I pytanie właśnie tylko gdzie? Gdzie on się tutaj podziewa? Dobra. Okej, wyskoczy nam zaraz. A jak? Mamy go? Okej, dostał! Super! Moi drodzy, zabity, zobaczcie, przyczyniłem się do jego wybicia. Bardzo mnie to cieszy. Mam przynajmniej taką nadzieję, że to ja go zabiłem, a nie tamten koleś. Okej. Weźmy sobie... A, tutaj możemy sobie zmienić na dwójeczkę, zobaczcie.
Ładowniczy odkształcalny.
Dobra, okej, żeby zmienić sobie naboje.
Ładowniczy sabot.
O, fajna sprawa, o tym nie wiedziałem, dobra. Pamiętajcie, że naciskając jedynkę albo dwójkę zmieniacie sobie tutaj amunicję. A weźmy sobie tą drugą, zobaczymy, jak z tą drugą będzie nam się tutaj grało.
Ładowniczy odkształcalny.
No i teraz poszukiwanie ostatniego gracza. Raczej nie powinno być problemu. Ci, co mają szybsze pojazdy, powinni się tym zająć. Ja tutaj tylko dookoła pojeżdżę, pozwiedzam, zobaczymy, jak to będzie. Tam na dole, czy to on nie jest tam czasem? Nie, chyba nie. Tam widzę jakąś kropkę czerwoną na mapie, ale to chyba, moi drodzy, na szczęście nie jest on. Tutaj nikogo nie widzę, tutaj nikogo nie widzę, dobra. Na spokojnie. A on sam już na pewno nic tutaj nie da rady zrobić. Patrzcie, jak ten pomyka gościu. Okay, czyli każdy ma tutaj, słuchajcie, swoją rolę, zobaczcie. Dobra, okej. Ciacha do kogoś? A jednak! A jednak tam był gdzieś ten koleś.
Ładowniczy odkształcalny.
Dobra, jedziemy, zobaczymy. Okej, może akurat uda się go dorwać, mam taką nadzieję. Dawać, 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 już ma bardzo mało życia. Chyba nie zdążę, moi drodzy. Chyba zakończy się ten meczyk bez mojej ingerencji już tego ostatniego gracza. Bo patrzcie, jak się tam wszyscy na niego rzucili. No koleś już nie ma szans. Koleś już nie ma szans, czy mój czołg da radę tutaj podjechać. Oj, ciężko, mu ciężko, mu ciężko, mu ciężko, mu ciężko, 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 ciężko. Ale da radę, zobaczcie, jak nie da rady, jak mógłby nie dać rady. Okej.
Ciśniemy w tamtą stronę. Wygrana, moi drodzy, cóż więcej mogę wam tutaj powiedzieć. To było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. W opisie macie wszelkie linki potrzebne, słuchajcie, żeby zagrać w tą gierkę. Od razu mówię, że nie są to reflinki, ja za te linki nie dostanę żadnego hajsu. Bierzcie udział, słuchajcie, w tym starciu. Warto, żebyśmy, słuchajcie, tutaj trochę naszym pomogli. Warto, żebyśmy to zwyciężyli i pokazali Niemcom, że jednak potrafimy. Ja tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Wszelkie informacje podane w opisie. Co 300 lajków, przypominam, że ten czołg, który ja miałem, trafi w wasze ręce. A tymczasem się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i pa pa!